Dzień dobry. Witam Was na kolejnym spotkaniu z Akademią Wikliny w ogrodzie. Już minęło ponad dwa tygodnie, od kiedy po raz pierwszy zasiliłem pomidory. W tym czasie na bieżąco usuwałem wszystkie wilki, które pojawiły się na krzaczkach. Pomidory wyglądają dobrze, na niektórych pojawiły się pierwsze owoce. Dziś powtórzę zasilanie gnojówką z pokrzywy. W tym sezonie pomimo suszy wszystkie warzywa na grządkach dobrze sobie poradziły. Myślę, że to dzięki temu, że podłoże składa się głównie z kompostu, który zatrzymuje wodę dłużej niż gleby przepuszczalne. Dziś mamy pierwszy dzień lata. Jest to najdłuższy dzień w tym roku i będzie trwał szesnaście godzin i czterdzieści sześć minut. Tej nocy w wielu miejscowościach odbywają się obrzędy nawiązujące do starosłowiańskiego święta wody i ognia Nocy Kupały. Noc Kupały to najkrótsza noc w roku, pełna magii i miłości. Jest to czas, kiedy wszystko już mamy zasiane i bujnie rośnie, a chłopcy i dziewczęta spotykają się na zabawach i korowodach, aby w płynącej energii i wibracji odnaleźć swoją drugą połówkę. Święto, które przez wieki z kalendarza próbował wymazać Kościół katolicki, jest nadal żywe. Z roku na rok przybywa miejscowości, które urządzają pikniki i festyny z tej okazji. Rytuał odnawiania w Nocy Kupały jest jednym z ważnych elementów obchodów tego słowiańskiego święta. Rytuał odnawiania ma na celu symboliczne oczyszczenie i odnowienie się wraz z naturą. Oto kilka elementów, które mogą być częścią tego rytuału. Ognisko. Ognisko jest centralnym punktem rytuału. Ludzie gromadzą się wokół ognia, który symbolizuje moc przemiany, oczyszczenia i odnowy. Wierzono, że skakanie przez ogień czy przechodzenie przez dym ogniska może przynieść szczęście i chronić przed złymi duchami. Kwiaty i zioła odgrywają ważną rolę w rytuale odnawiania. Mogą być używane do tworzenia wianków, które są noszone na głowach, lub do przyrządzania specjalnych naparów i mikstur, które mają magiczne właściwości oczyszczające i uzdrawiające.
Kąpiel w wodzie. Rytuał kąpieli w wodzie jest często wykonywany w noc Kupały. Ludzie zanurzają się w rzekach, jeziorach lub morzu, aby symbolicznie oczyścić się i wzmocnić swoje ciało i duszę. Kąpiel może być także powiązana z przekonaniem o zdrowotnych właściwościach wody w tej magicznej nocy. Tańce i śpiewy. W noc Kupały ludzie często tańczą wokół ogniska i śpiewają tradycyjne pieśni. Tańce i śpiewy mają na celu nawiązanie kontaktu z naturą, wywołanie pozytywnej energii oraz świętowanie i radość z nadejścia letniego przesilenia. Noc Kupały jest często kojarzona z magicznymi praktykami i wierzeniami. Niektórzy wykonują różnego rodzaju rytuały i zaklęcia, które mają przynieść szczęście, miłość, płodność lub odstraszyć złe moce. Warto zaznaczyć, że konkretny rytuał odnawiania w noc Kupały może się różnić w zależności od regionu. W dawnych czasach wierzono, że samo tylko uczestnictwo w obchodach gwarantuje szczęście i pomyślność przez cały rok. Nie musicie wierzyć w czary i możecie potraktować je po prostu jako dobrą zabawę. Jedną ze słowiańskich wróżb wykonywaną w noc Kupały było przewidywanie przyszłości za pomocą kwiatów lub ziół. Wystarczy, że wybierzemy się na łąkę, zerwiemy kwiat, na przykład rumianku, zostawimy go na noc na oknie lub stole i rano sprawdzimy, w jakim jest stanie. Jeśli roślina nie zwiędnie, będzie to oznaczać, że czeka nas szczęśliwy rok w zdrowiu, wszelkiej pomyślności. Czego życzę wszystkim z całego serca. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Idę przygotować ognisko. Bawcie się dobrze dzisiejszej nocy. Do zobaczenia.